No, pierwszy raz piłkarze zagrają na pewno na wiosenne rozgrywki. Chcemy tak zrobić, żeby to było już gotowe do tego momentu, bo końcem tego miesiąca, czyli pod koniec października, realizator inwestycji oddaje inwestycje miastu do odbiorów, no i zaczynają się odbiory, zgłaszania różnych, wiadomo, może usterek, mam nadzieję, że ich nie będzie, będzie jak najmniej. Później oczywiście całe odbiory branżowe i dopuszczenie tego obiektu do różnych rozgrywek. Ciekawe rozwiązania, takie jak na przykład oświetlenie, które jest oświetleniem LEDowym, zintegrowanym z głośnikami, czyli z muzyką, więc możliwość różnych animacji świetlnych. Boisko, oczywiście na płycie głównej boiska światło białe, natomiast na całym obiekcie z zewnątrz różnokolorowe, z możliwością różnej animacji kolorów, tak więc myślę, że będzie dość ciekawie.
Plan na inaugurację już jest?
No, pracujemy nad tym, oczywiście pomysłów jest bardzo dużo i będziemy musieli wymyślić coś, co będzie równie piękne i fajne jak cały ten kompleks sportowy. Przypomnę tylko, że są zrealizowane boiska treningowe tylko w tym zakresie, które jak gdyby są obowiązkowe z punktu widzenia przepisów PZPN-u, natomiast my chcemy docelowo tutaj zmieścić 6 boisk treningowych, różnych boisk, tych dużych dla piłkarzy, ale również mniejsze dla samych bramkarzy i wiele innych rozwiązań jeszcze tutaj. Dodatkowo no, zostaje cały kompleks ten restauracyjno-hotelowy, który też będziemy chcieli w przyszłości zakończyć, dokończyć. No nie są to obiekty jakby z punktu widzenia używalności tych obiektów sportowych bardzo istotne, ale z punktu widzenia komercjalizacji tego obiektu myślę, że znacząco. No, będziemy na pewno też myśleli o nowej inwestycji, ale nawiązującej do tego obiektu, a więc budowy nowego lodowiska. Spięło się budżetowo. Pamiętamy doskonale początki tego projektu, szacowanie na 180 milionów podczas konkursu architektoniczno-urbanistycznego, no ale tak to jest, że jak konkurs jest ogłoszony, jest zwycięska praca. My jesteśmy zobligowani do tego, aby zwycięska praca, czyli Biuro Projektowe Zwycięskiej Pracy zaprojektowało całość obiektu. No, pamiętamy doskonale, że podczas projektowania czy zakończenia projektowania kosztorys był ponad 500 milionów złotych. Najpierw powiedziano, że to błąd, potem musieliśmy jeszcze raz cały projekt przekartkować, zobaczyć, jakie są rozwiązania tu wskazane, z czego możemy zrezygnować, jak należy, że tak powiem, ten projekt odchudzić, żeby zmieścić się w realnych kwotach finansowych. No i patrząc z punktu widzenia jakby całego obiektu plus rozwiązań komunikacyjnych, które tutaj musieliśmy zrealizować, doszło oczywiście też Miejsce, jak Państwo pamiętacie, tutaj też był warsztat samochodowy, już warsztatu samochodowego nie ma, tu będzie teraz w tym miejscu farma fotowoltaiczna, która będzie wspomagała też pod względem energetycznym ten obiekt. A więc to się kończy około 300 kilkudziesięciu milionów złotych ta inwestycja.
Prezesie, byliśmy w tym miejscu kilka miesięcy temu, wówczas przeważał jeszcze beton. Teraz jest kolorowo i to też na pewno fajny zwiastun tego, co przed nami.
No zdecydowanie. Serce rośnie, kiedy się patrzy tutaj właśnie, jak zmienia się ten nasz stadion miejski, na którym GKS Katowice będzie od przyszłej rundy rozgrywał swoje mecze w Ekstraklasie. Ja jestem przeszczęśliwy, bo rzeczywiście stadion jest piękny, stadion jest kompaktowy. No dzisiaj było symboliczne rozłożenie pierwszej rolki trawy. Myślę, że tutaj też trawa będzie znakomitej jakości, więc rzeczywiście trzeba czekać, kiedy ten stadion zostanie oddany do użytku.
Trzeba również wspomnieć o hali, na której będą grali siatkarze i ona również prezentuje się coraz lepiej.
No ja jako prezes GKS-u Katowice miałem okazję odwiedzić kilka różnych hal w tej chwili w rozgrywkach Plus Ligi i to, co się rzuca w oczy, to przede wszystkim to, że tutaj są trybuny ze wszystkich czterech stron. 3000 kibiców, to będzie nasze nie lada wyzwanie, żeby po prostu zapełnić tą halę. Hala też wygląda znakomicie, więc ten obiekt będzie na pewno perełką na mapie sportowych Katowic.
Czyli już podsumowując, można powiedzieć, że kibice GKS-u Katowice będą dumni, że mogą przychodzić na mecze swoich drużyn do tak nowoczesnych obiektów.
No tego jestem akurat pewien. Rzeczywiście w tej chwili nasza poczciwa stara Bukowa, która kilkadziesiąt lat temu była najlepszym obiektem w Polsce, no odejdzie do historii, no ale myślę, że to będzie stadion, na którym będziemy budować kolejne lata wielkiego GKS-u.
Tak naprawdę przekroczyliśmy próg 90% realizacji inwestycji. Zostało 15 dni czasu, kiedy generalny wykonawca, czyli konsorcjum firm NDI, będzie zgłaszało zakończenie procesu inwestycyjnego. Także możemy powiedzieć, że jesteśmy na ostatniej prostej przed zakończeniem prac budowlanych na tym obiekcie. Tak naprawdę kluczowy etap zaczął się dzisiaj, czyli budowanie murawy boiska głównego. To jest serce obiektu stadionowego i tak naprawdę najważniejszy jego element, bez którego wszystkie inne wybudowane tutaj elementy infrastruktury stadionowej nie miałyby sensu. Także przed nami tak naprawdę ostatni etap w samej inwestycji stadionowej, czyli ułożenie murawy i przygotowanie obiektu do procedury odbiorowej. Z założenia hala z obiektu sportowego jest przygotowana do rozgrywek wszystkich zespołowych dyscyplin sportowych halowych, czyli możemy mówimy tutaj o siatkówce, koszykówce, piłce ręcznej, futsalu, ale dodatkowo hala może również gościć inne rozgrywki jak szachy, boks, zapasy, judo, czy też inne sporty takie zespołowe, drużynowe, ale też indywidualne. Tak naprawdę moglibyśmy tutaj nawet zorganizować zawody szermiercze czy rozgrywki tenisa.